Dzień dobry panu dyrektorowi.
Umawiałem się z panem kuratorem na godzinę przed trzecią.
Zatrzymały mnie problemy komunikacyjne.
Wszystko przygotowane. Nasz artysta tylko jest niedysponowany.
To znaczy?
Stwierdził, że doznał objawienia. Teraz bełkocze w jakimś artystycznym szale. A nie zrobił żadnej przerwy od przedpoprzedniej nocy.
Rozumiem. A gdzie go znajdziemy?
Zamknąłem go do rzeźboschowka.
Drugi.
Co to może znaczyć?
Drugi.
Liczyłem, że pan będzie wiedział.
Musi coś znaczyć. Może jest w tym jakieś nie pierwsze dno.
Drugi.
Najważniejsze, żebym go miał na wernisażu.
Nie możemy go na razie przeczekać?
Została tylko godzina i jeszcze godzina.
Drugi.
Mogę panu pomóc?
Drugi. Drugi.
Nie chcę być nieuprzejmy.
Ale trzeba go ocknąć.
A.
Drugi.
A.
Drugi.
O, pan spróbuje tego.
A.
O.
A.
Drugi.
Mam inny pomysł. Pan popatrzy. Pierwszy z tych głośników ma dziewięćdziesiąt decybeli.
To dużo.
Niespecjalnie, ale ten obok pierwszego też ma dziewięćdziesiąt decybeli.
Drugi.
Jeśli weźmiemy pierwszy głośnik i dodamy do tego nie pierwszego, to razem będą miały sto osiemdziesiąt decybeli.
Czy to bezpieczne?
Nie. I dlatego staniemy w pokoju obok.
Może niech pan czyni honory.
Co?
Słucham?
Niech pan to po prostu naciśnie.
Myśli pan, że zadziałało?
W sumie przestał. Ale nadal nic nie robi.
Nie wiem, o co mu chodzi, naprawdę.
A to już jest kwestia kolejnorzędna. Niech pan go weźmie za jedną nogę. Ja wezmę następną. Na raz. I raz. Raz.
Naleję sobie jeszcze jeden po tym pierwszym kieliszku kieliszek.